Dobrze, okej. Proszę mi powiedzieć, kiedy mogę rozpoczynać.
Możemy.
Jest ok, tak? Dobrze, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj temat jest wakacyjny. Jak Państwo wiedzą, od dłuższego czasu prowadzimy różne działania związane z Parkiem Kulturowym Stare Miasto w Raciborzu. Staram się w ogóle ożywiać zainteresowanie Raciborza Raciborzem, zainteresowanie turystów Raciborzan, Raciborzem i w ogóle staramy się ożywiać no, ten park kulturowy, który jeszcze nie powstał, ale, a, ale myślę, że w ciągu kilku miesięcy stanie się to faktem. Dzisiaj zaprosiliśmy Państwa po to, żeby ogłosić ustawienie, bo to dzisiaj od godzin, od godzin rannym z, z panem Grzegorzem Kawalcem miałem przyjemność też osobiście uczestniczyć w ustawianiu niektórych z tych, z tych tablic. Wielkim sentymentem Raciborzan, turystów, osób, które nas odwiedzają, jest temat Racibórz Retro. Ten temat jest w urzędzie właściwie obecny od dziesięciu lat. Pamiętam, że jeszcze jako radny miejski sobie sprawdziłem <laughs> wczoraj, w dwa tysiące jedenastym roku składałem pierwszą taką interpelację. Niemniej jednak ojców sukcesów jest wielu. Ostatnim radnym, który ten temat przypomniał i o który walczył, jest radny Marcin Fica, który jeszcze wrzucił, że tak powiem, wrzucił ten temat jeszcze do tegorocznego budżetu. Dzisiaj w Raciborzu stanęło trzynaście tablic prezentujących Racibórz z okresu przedwojennego. Wielką pracę merytoryczną wykonała pani naczelnik Karolina Kunicka razem z pracownikami Wydziału Promocji Kultury, Turystyki i Sportu. Natomiast nieocenioną taką, nieocenioną pracę wykonał też pan Marcin Rychły, grafik. To jest człowiek, który pomógł nam dotrzeć do dobrych jakościowo zdjęć. Częściowo one pochodzą z kolekcji pana, pana Sowika, częściowo z archiwum państwowego. Natomiast Marcin Rychły je wybierał, obrabiał, czasami kadrował i chodziliśmy razem z nim i z panią Karoliną Kunicką fizycznie po Raciborzu, żeby dokładnie wybrać fizycznie te miejsca. Staraliśmy się trzymać tej zasady, żeby, żeby dziś te fotografie stanęły w tych miejscach, w których były robione. Nie zawsze to jest możliwe, na przykład koło kościoła, no, fotograf stał na środku ulicy, no to dzisiaj tablicy nie możemy w takim miejscu postawić. Niemniej jednak tymi trzynastoma tablicami rozpoczynamy. Myślę, że w przyszłym roku z kolejnym budżetowaniem wprowadzimy kolejne. Dzisiaj mówimy o szlaku Racibórz Retro, ale tych miejsc chcielibyśmy przypomnieć co najmniej jeszcze dziesięć. Myślę, że, że kontynuacja w przyszłym roku. I mam nadzieję, że jest to taki kolejny, kolejny krok na, na, na drodze do uatrakcyjniania turystycznego Raciborza, ale również na jakby zainteresowaniu samych Raciborzan naszym, naszym miastem. Są, jest możliwość ich przenoszenia. One są tak zaprojektowane, żeby można było je, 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 je przenieść. Nie chcieliśmy ingerować w płytę rynku, nie chcieliśmy starać się o pozwolenie na budowę, czyli jakby przechodzić tych długich procedur, ale też bardzo, myślę, w eleganckiej, w eleganckiej, nowoczesnej i eleganckiej formie udało nam się je znaleźć. To jest zasługa pani naczelnik i, i miejskiej pani, pani architekt, pani Ewy Klimaszewskiej. Natomiast no nie wiem, czy teraz mogę wymienić. Zaczęliśmy od dworca, od dworca P K P, od ulicy Mickiewicza. Trzy tablice stoją na samym rynku, jedna obok pomnika arcybiskupa Gawliny, przy placu Długosza, przy dawnym Nowym Targu, O, po drugiej stronie sądu z widokiem na zabudowaną ulicę Nową, przy moście, który prowadzi na zamek po prawej stronie u, u wylotu ulicy Rybnej i ostatnia przy ulicy Opawskiej, w miejscu, gdzie dawniej znajdował się Teatr Miejski, i jedna pokazuje nieistniejący już kościół ewangelicki, czyli naprzeciwko po, po Przekątnej od, od szkoły muzycznej, właściwie na skrzyżowaniu ulicy Warszawskiej i, i Ogrodowej. To jeśli, jeśli dobrze, jeśli dobrze pamiętam, to są, to są te miejsca. W przyszłym roku by, chcielibyśmy ruszyć w kierunku ulicy Długiej, placu, Placu Wolności i Osady Bronki.